Witajcie, jeżeli nie macie pomysłu na obiad, polecam paprykę faszerowaną. Ryż gotujemy w osolonej wodzie. Mięso mielone smażymy na oleju, przyprawiamy solą, pieprzem i na końcu dodajemy czosnek. Gdy będzie gotowy, dodajemy do ugotowanego ryżu. Młodą kapustę kroimy w drobne kawałeczki i dodajemy do farszu. Gdy farsz będzie już gotowy, myjemy paprykę, rozkrajamy ją mniej więcej półtora centymetra od koniuszka i wypełniamy farszem. Do farszu, jeżeli lubisz, możesz dodać suszone pomidory, ser cheddar lub inne ulubione Twoje składniki. Po wypełnieniu farszem papryki wkładamy do piekarnika rozgrzanego na dwieście stopni Celsjusza i pieczemy około trzydziestu minut. Pamiętajcie, żeby do piekarnika włożyć garnuszek z wodą. Paprykę można podawać na różne sposoby. Życzę smacznego.